W dzisiejszym odcinku Naturalnych Poranków Blisko Natury poszukamy skarbów w Zagórzu Śląskim, gdzie u podnóży Gór Sowich przyciąga turystów majestatyczne Jezioro Bystrzyckie. Jesteśmy na wieży zamku Grodno, jednej z największych atrakcji Dolnego Śląska i legendarnym miejscu w tym regionie. Jest ze mną Miłosz, któremu powierzyłam nie lada wyzwanie, ale zanim się dowiemy, co to za zadanie, mój drogi, musisz mi opowiedzieć o tym miejscu, bo to jest pięknie i czuję, że to miejsce tętni niesamowitymi historiami.
Trudno się nie zgodzić. Zamek Grodno, który jest gdzieś tam pod naszymi stopami i wygląda tak jak na tej pięknej mapie, to ponad siedemset lat historii, którą są przesiąknięte te mury.
Aha.
Ja to miejsce uwielbiam, bo ono pamięta czasy, kiedy tam na równinach toczyli swoją grę o tron książęta piastowscy. Tutaj były niedostępne, niebezpieczne sudety. Nikt tu nie łaził na wycieczki, nie było szlaków rowerowych, pieszych, zupełnie inne miejsce niż jest teraz. No i możemy się cofnąć w czasie do tego, prawda?
Widok zapiera dech w piersiach. Musi to być niesamowita atrakcja regionu, ale co jeszcze można tutaj robić? Bo z góry widzę, że dzieje się całkiem sporo.
Tak, teraz pszczółki latają sobie w koronach, więc widać, słychać, ale jak spojrzymy tam dalej, mamy piękne jezioro, prawda? Skoro mamy jezioro, no to mamy stateczek, mamy łódki, mamy rowery wodne, wzdłuż jeziora ciągnie się szosa, którą pędzą rowerzyści i górscy, i szosowi. Jak przyjrzymy się dolinie, to widać też pełno wychodni skalnych, a jak skały, no to wspinaczka, prawda? Tu można robić wszystko.
Czy miejsce na aktywny wypoczynek?
Też.
Można też zwiedzać lochy.
Można zwiedzać lochy, można zwiedzać wieże, można zwiedzać komnaty. No co prawda nie takie jak w Zamku Książ, że się chodzi w kapciach, tylko pokażemy wam, że na zamku wcale się nie żyło tak fajnie, jak sobie wyobrażamy.
Czas zdradzić nasz sekret. Przed programem poprosiłam Cię, żebyś znalazł kogoś, kto najlepiej zna tajemnicę tego regionu. Czy Ci się to udało? Czy znalazłeś kogoś takiego dla mnie?
Udało się. Ma na imię Łukasz, kręci się po okolicy, e, wsadza nos w różne zakamarki, a wiecie, co jest tego efektem?
Mhm.
Ciekawostki, niesamowite historie, które wygrzebuje, które wiele z nich nigdy by nie ujrzało światła dziennego, gdyby nie Łukasz, a więc jego ciężka praca pozwala nam poznać fajne rzeczy o tym regionie. Do tego Łukasz jest dziennikarzem, umie nagrywać, ma swój kanał History Hiking, ale przypuszczam, że Łukasz powie wam o tym więcej, prawda? I zdradzi wam też swoje nazwisko, którego nie, nie powiedziałem.
Idealny pasjonat tego miejsca. Bardzo Ci dziękuję. Lecę do Łukasza w takim razie. Do zobaczenia.
Tylko z tym leceniem to niedosłownie. Nie?
<laughs> Dobra, zejdę po tych schodach. Tysiąc schodów przede mną, dam radę.
Łukaszu, Miłosz przedstawił Cię w ten sposób, że ja już nie mogę się doczekać zapierających dech w piersiach historii z tego regionu. Opowiadaj!
Bo ja jestem łobuzem z Gór Sowich i znam ten teren bardzo dobrze. Tu się wychowałem. Mój dziadek był pierwszym Polakiem, który przyjechał po wojnie. A tu masz taflę Jeziora Bystrzyckiego, a pod tą taflą masz zalaną wieś. Nazywała się Schlesiertal, Śląska Dolina. Byłem świadkiem, jak raz wodę spuszczono. Raz widziałem. I można było do tej wsi wejść. Normalnie chodziło się ulicami, były domy opuszczone, wyciągałem fragmenty ceramiki, taki odciążnik od zegara z koroną pruską, tam są dwie kopalnie ołowiu, ona miała swój kościół.
Niesamowite. Niesamowite.
I jak zaczęto budować tamę, to tych ludzi wysiedlono, a osadę zalano. I jest ta osada zalana, więc jak ktoś nurkuje i jest dobra widoczność, to można sobie taką podróż do świata, którego już nie ma, podwodną po prostu zrobić. Tama jest bardzo duża, ma dwieście dwadzieścia metrów długości. Zobacz, połączono dwa szczyty gór, czterdzieści metrów wysokości, jest wklęsła, żeby trzymała tą wodę.
Mhm.
Rzeka Bystrzyca była taka kapryśna, okrutna, ona wylewała, pustoszyła te miejscowości. Więc powiedzieli, to my sobie ją zatrzymamy, my ją ujarzmimy. Zbudowali tamę i zaczęli tą rzekę trzymać. Czyli jak była gromadzona woda zbyt dużo, to wtedy ją wypuszczano, a ta rzeka mogła zatrzymywać się i nie pustoszyć tutaj tych, tych, tych miejscowości. Ale ja widziałem jeszcze jedną rzecz, która jest taka bardzo mocna. W dziewięćdziesiątym siódmym roku była powódź ta stulecia, słynna powódź. Ja na tej tamie tu stałem. Teraz sobie wyobraź, są cztery śluzy, które wypuszczają wodę dwadzieścia cztery godziny. Tu masz śluzy pod nami, które są naturalnie otwarte, a tu, gdzie jesteśmy, było dotąd wody. I ta tama trzeszczała. I w tamtym czasie wojewoda miał dylemat. No bo tak, albo ewakuuje Świdnicę i te miejscowości, Świdnica siedemdziesiąt tysięcy ludzi. A jeżeli nie ewakuuje, jak to strzeli, to nie ma ludzi. I, i, nie, i wytrzymała. Czyli sto lat tego budulca wytrzymało tą najsłynniejszą powódź.
Niesamowite. Kto by pomyślał, że ujarzmienie żywiołów może być tak spektakularne, tak piękne i pełne grozy i emocji.
Adriana, Dolny Śląsk i Góry Sowie są pełne skarbów, ale żeby ci je pokazać, muszę się spotkać z tobą w innym miejscu. Sama zobaczysz, że tych skarbów jest tutaj co niemiara.
Dobrze, mój drogi, ja zostaję jeszcze chwilę popodziwiać w takim razie. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia.
Podziwiaj.
<laughs> Dziękuję. Opowieści Łukasza sprawiły, że stałam się głodna kolejnych historycznych wrażeń. Jeśli o nie chodzi, muszę jeszcze chwilę powstrzymać swój apetyt, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żebym sama poszukała kulinarnych skarbów. Czas na pierwsze śniadanie. Jak skarby z Gór Sowich, to oczywiście lokalny zakwas z buraków. No i kaszę. Ja dziś stawiam na kaszę orkiszową, która zawiera w sobie mnóstwo cennych dla nas skarbów, takich jak witaminy A, D i E, czy minerały, jak żelazo czy fosfor.
I mimo tego, że moje danie będzie oparte na regionalnych składnikach, to w swojej formie będzie bardzo nowoczesne. Mowa tutaj o kaszotto. Różowym kaszotto z zakwasem z buraków, młodymi warzywami, smażoną botwinką, idealnym sześciominutowym jajkiem i parówkami sto procent z kurczaka Tarczyński naturalnie. Zaczynam od przygotowania kaszotto. Do przesmażonej na oleju i maśle cebuli dodaję oregano, a po chwili ugotowaną kaszę. Na koniec dodam zakwas z buraków, odrobinę miodu, sól, pieprz i po chwili nasze kaszotto jest gotowe. Kasza orkiszowa nazywana jest złotem naszych przodków. Produkowana jest ze specjalnej odmiany pszenicy, nazywanej właśnie orkiszem, który zawiera w sobie mniej glutenu i jest dla nas o wiele zdrowszy. Do kaszotto dodam przesmażone na maśle młode cukinie, marchewki i listki botwinki, a warzywa pokroję na małe plasterki za pomocą takiej obieraczki do warzyw. Warzywa potrzebują jeszcze chwili, więc w tym czasie zdradzę Wam sekret. Sekret idealnego jajka na miękko. Jajko, które jest w temperaturze pokojowej, wrzucamy do gotującej się wody na dokładnie sześć minut. Potem szybko przenosimy je do zimnej wody. Przerywamy proces gotowania, a w środku mamy idealne, kremowe żółtko. Jednoosobowe śniadanie to jedna porcja parówek, a ja w mojej kuchni nie lubię marnowania jedzenia. Na szczęście każde opakowanie parówek Tarczyński naturalnie to dwie oddzielnie zapakowane porcje. I problem z głowy. Delikatne w smaku parówki z kurczaka będą idealnie pasować do kremowej kaszy orkiszowej. Zobaczcie tylko na to piękne i kolorowe kaszotto. I to jest dobry przykład na to, że śniadanie nie zawsze musi być podawane z pieczywem. Mm. Pierwszy kulinarny, śniadaniowy skarb gotowy. Ale ja chcę ich więcej. Ruszam więc do Łukasza, który już na mnie czeka. Na Dolnym Śląsku było mi dane już jechać kolejką w kopalni, pływać pontonem po rzece, ale statkiem jeszcze nie płynęłam. Obiecałeś mi skarby. Gdzie one są na tym statku?
Na statku są te skarby w moim plecaku, ale one są z Gór Sowich, z dawnych poniemieckich gospodarstw, domów, pałaców, zamków, wsi i na przykład można je dotknąć jak fortunę. sto tysięcy rejchmarek, to jest prawdziwe. To jest sto tysięcy rejchmarek. Była fortuna. Jak weźmiesz sobie, popatrz, to nawet masz znak wodny, widzisz?
Przepiękne. Och jejku.
Tak.
Idealne na dzisiaj.
Facet schował.
Do słoika. Słoik zalał woskiem i zakopał w nadziei, że tu powróci. Nigdy nie wrócił. Mijało siedemdziesiąt lat, nigdy nie wrócili. Schował tak, że jakby wracał, żeby to miejsce się nie zmieniło, że mógłby je znaleźć.
Mhm.
Musiał być to takie miejsce, które Polak też nie zniszczy, bo on wiedział, że po, po, po polskiej stronie ta gospodarka będzie zajęta. Schował to wszystko pod krzakiem porzeczek, bo myślał sobie tak, porzeczki też będą Polakowi smakowały. Zrobi sobie z nich konfitury, więc ich nie wytnie. Jak ja wrócę po dziesięciu latach, to one będą rosły. I jak tak wchodzisz w umysł tego, który chował, to skarby znajdujesz.
Takie prezenty cenię i lubię.
Ale jest jeszcze jedna rzecz, którą zachowałem specjalnie tak, jak znalazłem. Chowano w starych podłogach, tam gdzie było sucho, bo to miejsce musiało być suche, aby potem wrócić i otwierając tą skrytkę, to co zostało schowane, żeby było w dobrym stanie.
Mhm.
I wyciągasz, jak myślisz, co to może być.
Yy, yy, biżuteria.
To popatrz teraz. Nie jest to biżuteria,
Aparat. Jej, wiedziałam!
który jest z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, jest to akwa.
Jaki piękny.
I teraz jak się delikatnie uśmiechniesz, ja spojrzę w ciebie, tu posłuchaj. Migawka chodzi i masz zdjęcie. Aparatem z tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, który nie był na kliszę, ani na kartę pamięci oczywiście, nie?
Przepiękny dźwięk.
<laughs> Który był, muszę to otworzyć, na płytki szklane. Negatywy szklane wchodziły tutaj z tyłu i na szkle robiłaś zdjęcie, a potem z tego szkła to zdjęcie wywoływałaś.
Przepiękne. Przepiękne. Mało osób wie, że studiowałam fotografię, więc ująłeś moje serce ogromnie tym, pre-, ty, tym skarbem.
Jak Boga kocha, nie wiedziałem o tym.
Mój drogi, jesteś człowiekiem wielkiej pasji. Powiedz mi, skąd czerpiesz inspirację?
Ludzi. Historie to ludzie. Historia ma twarz zwykłych ludzi przede wszystkim. Masz pamiętniki napisane ponad sto lat temu przez kobietę, która była służącą w jednym pałacu. Wierzyła, że wróci. Schowała ten pamiętnik. Mało tego, nawet zachowała swoje zdjęcie. Pamiętnik pisany od tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku do dwudziestego drugiego roku. Czytając taki pamiętnik, no to wtedy dowiadujesz się, ci, kim ci ludzie byli, co myśleli, co czuli, jak się nazywali, jaki był stosunek na przykład do Adolfa Hitlera, do N S D A P. No i wtedy masz wiedzę taką, jaką na co dzień nie ma nikt. Historia to nie tylko wielcy generałowie Wielkiej Bitwy, to opowieści na przykład twojej babci, twojego dziadka i one wtedy wchodzą w ciebie, są po prostu namacalne, z emocjami, ze całym takim, wiesz, oddaniem, nie?
To prawda. Ja tą naszą historię zgłębiam właśnie od kuchni.
Świetnie.
Lubuję się w przedwojennych przepisach. One też zwykle opowiadają nam o życiu towarzyskim, zwyczajach i celebrowaniu ważnych dni. Interesuje mnie to, jakie tutaj tradycje kulinarne spotkam w tym regionie. Czy są jakieś dania, którymi mogłabym się zainspirować?
Jest taka potrawa, która jest od lat trzydziestych do tej pory krąży, nazywa się Śląskie Niebo. Są to kluski na bardzo dobrym sosie i ze świetną surówką. Do tego dodane są jeszcze poziomki, które tutaj rosną w górach i to jest prima.
A zupy?
Zupy? Hmm.
To ja osobiście lubię kapuśniak, ten, który dziadek jadał, frontowy kapuśniak z czasów wojny, który gotował. To ten mi bardzo smakuje.
To teraz ja Cię zaskoczę, mój drogi, gdyż wyczytałam, że jest tutaj zupa sowiogórska.
Bardzo chętnie. Jest, a tak, no.
Zupa, która tutaj też ma kawałek swojej historii. Jadano ją właśnie w czasach przedwojennych i to jest zupa, która zdobywa medale.
Ja bym chętnie tej zupy skosztował, proszę panią. Tak.
E, zupy nie ugotuję, ale ugotuję śniadanie nią inspirowane.
I wybornie, i wyśmienicie. No cóż, jak tak, to tak.
No dobra, to skarby mamy. Oddaję Ci, mój drogi, ten plik pieniędzy, bo te widoki są warte o wiele więcej.
Dobra, no nie ma problemu, no. No. Oczywiście nie można ich kupić, nie ma szans.
Bezcenne. Zupa sowiogórska zdeklasowała tradycyjną pomidorową. Wygrała Dolnośląski Festiwal Zupy. Jadana była głównie w czasach przedwojennych, a jej bazą były dwa składniki: lokalne grzyby i kładzione pietruszkowe kluski. I dziś właśnie zaczerpniemy z tego smaku. Przygotujemy szpecle, czyli jedne z popularnych na Dolnym Śląsku klusek. Będą to szpecle ze smażonymi grzybami, bobem, jajem sadzonym i parówkami sto procent szynki Tarczyński naturalnie. Pasta, makaron, kluski. Co zrobić, żeby nie sklejały się po ugotowaniu? Wystarczy polać je odrobiną oliwy albo oleju. Moje pietruszkowe szpecle już gotowe, a przepis na nie znajdziecie na stronie naturalne poranki kropka p l. Boczniaków wcale nie musicie kroić, z łatwością porwiecie je w dłoniach. Na rozgrzane masło wrzucam pokrojoną w kostkę cebulę i grzyby. Kiedy będą rumiane, dodam szpecle. Na koniec na patelnię trafia delikatny, obgotowany wcześniej w wodzie młody bób i młode listki botwinki. To zielone śniadanie uzupełni sadzone jajko. Kiedy w kuchni inspirujemy się jakimś tradycyjnym przepisem, pamiętajmy, żeby zawsze sięgać po najlepsze produkty, te naturalne i bez konserwantów. Parówki nie zawsze muszą być przygotowane w gorącej wodzie. Ja bardzo lubię te przyrumienione na patelni i kiedy one nabierają koloru, ja mogę spokojnie zacząć wykładać moje danie. Na talerzu lądują pietruszkowe szpecle, sadzone jajo, zrumienione parówki, a moje danie wykończę pięknym szczawikiem krwistym.
W mojej kuchni uwielbiam czerpać z historii i jedna z takich inspiracji jest już gotowa. W komentarzach dajcie znać, jeśli znacie jakieś regionalne potrawy z Dolnego Śląska, które mogłabym przygotować na jednym z przystanków naturalnych poranków. Hmm. Miłosz, dobrze, że jesteś, bo nasi widzowie muszą poznać chociaż część historii, które mi opowiedziałeś za kulisami.
To prawda, zacząłem się już niecierpliwić, bo bardzo chcę ją opowiedzieć. Jak spojrzymy tutaj, widzimy część renesansową, tę młodszą, ponad czterysta lat z grubsza, dużo miejsca, ładne ozdoby. A teraz skierujmy wzrok tam. Pokażę Ci, jak się żyło w średniowieczu, rozburzę Twoje wyobrażenia na ten temat. Pytanie za sto punktów. Którą część wybrałabyś do życia?
No oczywiście tą.
Ach, ani grama w tobie romantyzmu. <laughs> Nocujesz w budynku bramnym, gdzie służba bywała, spała, miała troszeczkę prywatności. Co ty na to?
Ja całe życie pracowałam na kuchni, więc mi to pasuje.
No i bardzo dobrze, nie ma co księżniczkować za dużo, nie?
Nie, bycie księżniczką jest przereklamowane.
Mhm. I oto jesteśmy w zapowiedzianej sali rycerskiej. Jak ci się podoba?
No, robi wrażenie, muszę przyznać.
Odetchnij sobie świeżym zamkowym powietrzem.
No, takie trochę wilgotne i stęchłe, powiedziałabym.
Zalatuje, prawda? Ale jeśli nie podobają ci się te zapachy, to ja ci zaraz powiem, dlaczego one są neutralne. Cofniemy się w czasie do czasów, kiedy ten zamek żył. Ale zanim do tego dojdziemy, pewnie zgodzisz się ze mną, że w prawdziwym, porządnym zamku muszą być zbroje rycerskie, prawda?
No tak, no bo rycerze, co żyli na zamku, to nosili takie zbroje.
Tak, mamy broń na ścianach, mamy salę tortur, mamy lochy głodowe, szkielety tragicznie zmarłych księżniczek, do tego dorzucić parę legend, no i jest przepis na zamek. Będzie co wciskać turystom, kiedy tu przyjdą, prawda? <laughs> Problem polega na tym, że to nie ma nic wspólnego z prawdziwym życiem w warowni sprzed setek lat.
Chcesz mi powiedzieć, że cały obraz y, zamkowego życia, który mam namalowany przed moimi oczami, jest totalnie nieprawdziwy?
No właśnie, prysł jak bańka mydlana. Żyli w tym miejscu nie księżniczka, nie książę, tylko wartownicy. Jacyś goście, którym się dostała robota u księcia. Zamek nie był dla nich ozdabiany. Nikt im nie ustawiał zbroi na korytarzu, żeby się fajnie spacerowało w czasie pracy. Nie było czysto, możemy przypuszczać, że było brudno. Higiena też nie była na najlepszym poziomie. Oni spali w dwudziestu chłopa w mniejszym niż to pomieszczeniu, pod stertą brudnych futer, skór, które nigdy prania nie widziały, no i tak się grzali. Jakkolwiek by to nie brzmiało.
Wolę moje bardziej romantyczne podejście do tej historii.
Bajki Disneya, księżniczki, prawda? Tak byśmy chcieli widzieć zamki.
Tak, wielkie miłości, wielkie bitwy, piękne suknie, rzeźbione krzesła. No jakieś krzesła rzeźbione tu są.
No są, dlatego że romantyzm w końcu wdarł się do tego zamku szturmem. No i mamy tego efekt. Już od ponad stu lat zamek jest atrakcją turystyczną. Kiedy ponad, no powiedzmy jakieś dwieście lat temu Europę zalała ta fala romantyzmu, arystokraci już nie mieszkali w takich archaicznych zamkach, ale często byli właścicielami takich zamków. No i wtedy im przyszło do głowy, jest romantyzm, można na tym robić biznes. Zacznijmy sprzedawać bilety na te zamki, bo ludzie walili drzwiami i oknami, no i wtedy zaczęli takie urządzać.
Potrzebuję, słuchaj, jakiejś historii teraz z happy endem, <laughs> bo zburzyłeś mi te wszystkie wielkie, szczęśliwe...
Niech się rozejrzę. Poszukaj w regionie. Oczy szeroko otwarte, wyjdziesz z zamku, rozejrzyj się. No i myślę, że opowiesz coś ładniejszego twoim widzom.
Jest to nie lada wyzwanie, ale podejmuję rękawice i znajdę legendę z happy endem, z romantyczną historią albo z pięknym twistem. Moi drodzy, potrzebuję waszej pomocy. E, Pomóżcie mi znaleźć historię z Dolnego Śląska, legendę, opowieść, która będzie legendą z pięknym zakończeniem albo właśnie interesującym zwrotem akcji. Czekam na waszą pomoc, dajcie znać w komentarzach. Ruszam i rozpoczynam poszukiwania. Dziękuję ci bardzo.
Ja również. Pomoc widzów ci się przyda. A więc dobrze, że poprosiłaś.
<laughs> Dziękuję. <laughs> Do zobaczenia, dzięki.
Do zobaczenia.